Witam wszystkich w nowej serii. Niedługo skończy się Dungeon of the Endless, więc postanowiłem na szybko nagrać taką małą gierkę, którą polecił mi mój znajomy. Nazywa się ona Lost Castle. Jak widzicie, jest to mała gra, nawet po grafice widać. Zacznijmy od nowa, ponieważ już trochę w nią grałem, a chcę wam pokazać sam jej początek. Nowy slot. Play. Niedługo mój rytuał będzie zakończony i z pomocą diabelnej mocy podbiję całe królestwo. Nie, cały świat. Cały szeroki świat. Dlatego chyba tłumaczyć nie muszę. <laughs> Nie, to jest niemożliwe. Mój rytuał jest bezbłędny, coś tam, coś tam. Nie. <laughs> Nie mogąc kontrolować mrocznych sił, które wezwał, otworzenie wrót do podziemi spowodowało chaos, demony zalały zamek. Niespodziewane i prawie nie do zatrzymania, szybko zajęły małą... Za szybko ten napis lecą. Jak postanowiłem nie tłumaczyć, ten mały, krótki napis zajął praktycznie cały czas. Dobra. Dlatego lubię, jak w grach jest opcja, że sam muszę kliknąć, żeby poszło, poszło dalej rozmowa. Że nawet myszka mi jest mi niepotrzebna. Hmm. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Treasure Hunter, e? Łowca skarbów, co? Lepiej, żebyś nie szedł do zamku Hardwood. Albo wiesz, rób cokolwiek i tak nikt nigdy mnie nie słucha.
Okej. Tu mamy pokazane przyciski. J to jest ta specjalna umiejętność, K to jest atak, L to jest umiejętność. Dobra. Mysterious Pendant Beta. Co on daje? A, jakieś takie śmieszne rzeczy. Czego, czego tutaj użyłem? A ja nawet tutaj nie mogłem nim kontrolować. A, nowy niewolnik. Człowiek. <laughs> No i jesteśmy w naszej celi. Uff, moja głowa. Gdzie ja jestem? Zbieramy kasę. A, nowy bohater. Zostałeś złapany przez gobliny. Jesteś i teraz jesteś więziony w gobliniej wieży. Nie bój się, bohaterze. Jestem tu, żeby ci pomóc. E, choć nie mogę walczyć z demonami na zewnątrz, mogę otworzyć dla ciebie wrota, e, jeżeli zechcesz nam pomóc uciec stąd bezpiecznie. Czy chcesz otworzyć wrota i stawić czoła chyba demonom? Yes, of course. Tak, oczywiście. Doskonale. Otwieram wrota dla ciebie. Powodzenia, bohaterze. No. Tego nie lubię w grach, jak tak coś mi odwalają. Hmm. No. Czemu nie mogę tego podnieść? No.
No podnieś to. Eee. Postójmy chwilę, naładujemy atak. Z tego co kojarzę, czym dłużej trzymam, tym dłużej się e, właśnie robi. A, nie miałem tego specjalnego ataku jeszcze. Aha, pokonałem cię. Wow! Ta, ja ciebie, raczej ty mnie. Tylko szczęściem przeżyłem. Tak. Mówi mi, że mi podniósł E, a nie mogę. Klikam E i nic. Hmm. Nawet już mi nie pozwala. Dobra, idziemy do góry. Handlarz. Co ty masz ciekawego? Nie masz nic bardzo ciekawego. Szczególnie, że mam tylko dziewięć złota, nie? Masz bardzo dużo ciekawych, ale co z tego, jak ja mam tylko dziewięć złota? Ten łuk bym kupił, bo jeszcze z łukiem nie grałem. Ale jak widzicie, łuk wymaga czterdzieści, ja mam dziewięć. czterdzieści to, czterdzieści dziewięć to ja mam z życia. Patrzcie, i nie mogę podnieść głupiego. trzydzieści trzy życia. Dobra. Uciekamy trochę tym pociskom. Biegniemy, biegniemy. O, dokładnie go miałeś trafić. O, i po mnie. Dostałem w tym momencie osiągnięcie, jeszcze tu wrócę. Umarłeś, łowco skarbów. Co to? Twoja dusza jest inna? Jest potężna. Co to za moc? Myślałem, że demony tylko mogą mieć taką moc. Interesujące. Chciałbym zobaczyć pełną możliwość tych śmiertelników. No tak jak mówiłem, bardzo szybko przewija, więc nawet nie zdążę zobaczyć. Hmm. Otworzymy pierwszą celę, bo właśnie wydając te dusze, te fioletowe, możemy, jakby to powiedzieć, możemy coś ulepszyć, coś kupywać. To jest taka jakby waluta pomiędzy naszymi postaciami. Pieniądze giną, jak postać zginie, a dusze zostają. No. Prawie że identyczne, tylko troszeczkę inne włosy. <laughs> O. I w tym momencie właśnie uwolniliśmy naszego kowala. Kowal nam daje jedną nową broń do wyboru. Widzicie, tam mieliśmy miecze, a tu mamy takie bardzo szybkie sztylety. I teraz możemy podnosić przedmioty, które nas leczą i ogólnie jakiekolwiek przedmioty. No tak, oni oczywiście wszyscy mogą atakować z odległości, a ja nie. Ponieważ czemu by nie być niesprawiedliwym? No, myślałem, że już zginąłeś, szczerze mówiąc. Dobra, zjemy trochę jedzenia. Tak widzicie, jakbym mógł tam podnosić, to mógłbym nawet przeżyć dość długo, dlatego twórcy gry zablokowali możliwość podnoszenia. O, nowa broń. Wolę chyba nasze sztylety. Tamto ma dużo większy zasięg, ale ma też swoje minusy. O, handlarz. Przepraszam, handlarzu, ale ja mam naprawdę mało wszystkiego. <laughs> Także chyba mnie nie będzie stać na kupienie tego, co bym chciał. Tylko że chciałem dokładnie ten amulet. No zawsze mogę kupić dwa jabłka, co jednak te dwa jabłka mi sporo mogło zmienić, bo zobaczcie. czterdzieści chyba punktów życia. To jest dużo. No. Mm. Nie ma jak spamlokować. W sumie głupio to zrobiłem, bo wbiegłem w nich. Ale jednocześnie z drugiej strony, no to co oni mi zrobili też nie było w pełni sprawiedliwe i w pełni normalne, ale dobra. siedem. Nie. I tak nas mi nie stać, także lecimy dalej. Z czym się pojawimy teraz? Aha. Mogę blokować ataki, pewnie zmniejszając trochę ich obrażenia. Atak tarczą. Włócznia. Nie lubię grać z włócznią. Ogólnie powiedzmy, że mi włócznie ogólnie nigdy się w grach nie podobały. Co prawda wiem, że w niektórych są bardzo potężne, ale to nie jest mój styl gry.
<laughs> Znowu prawie zrobiłem to samo. No co? Biegłeś, biegłeś i nagle się obaliłeś? Uuu, i nagle mnie obaliłeś. Dobra, to nie było fajne. Dobra. No. I po kolesiu. Teraz to już nieważne co zrobi, zginie. <laughs> No, no, no. Wow, to było głupie. Ale co tam. No, użyj tego przedmiotu. Hmm. Jak widzicie też, za dobry nie jestem w tą grę. Dobra, mamy kasę. Uwolnimy naszego przyjaciela. Powinien przynajmniej móc go uwolnić. Okej. Zbroja. Dokładnie identyczna, taka jaką mam. No niestety, jakby to powiedzieć, wszyscy mogą być inteligentni i pomocni. Czy to jest... Chyba właśnie zmieniłem broń. Bo o ile zwykłe ataki nią mi się w ogóle nie podobają, tak możliwość po prostu strzelania sobie, bo taką mam ochotę. Jest no ciekawa, nie, <laughs> nie, nie, nie. Choć całkiem łatwo poszło. Dobra. Puh. Tak narzekałem, proszę, najwięcej na tym zyskałem. Prawie całe życie, znaczy całe życie jeszcze nie zostały przedmioty leczące. Dobra. Okej. Głupi goblin.
Huh. Zniszczymy armatę. I zabijemy kolesia, który obsługiwał armatę. Dobra, otwieramy skrzynię. O! Szaty czarodzieja. Daj mi więcej życia, zmniejsza mi obronę, zwiększa mi prędkość ataku, zmniejsza mi krytykę. Ale ją założę, bo nie będę wyglądał jak nudny, standardowy koleś. Mikstury. Mikstury są ciekawe o tyle, o ile dają losowy efekt. Niektóre działają na stałe, niektóre nie, dlatego... A. Aha, wyłączyłem sobie oświetlenie. Jakie to jest głupie, jak mogę ich samych zmusić, żeby sobie zniszczyli te ładunki wybuchowe. A, kryształy na stałe zwiększają jakieś atrybuty. Ten mi zwiększył o dziesięć życia. No, strzelać, strzelać. Hm. Tutaj mogę... O! No to, no to ten mi zwiększył na stałe obronę. No, wysadź sobie działko. Czy tego brakowało? <laughs> Fajnie, jak można przeciwników wkręcić we wszystko, co się chce. Dobra. Nie będziemy... A może spróbujemy to wsadzić? Nic nie wypadło. Dobra. Boss. O nie, jeden z dwóch typów. I to pewnie będzie on. O! Ten, którego wolałem. Jest dla mnie trochę cięższy, ale... Ale nie będę kłamał. Dobra. Którego strollowałem. Ale miejmy nadzieję, że mi to nie zaszkodzi. Tak, już mi to zaszkodziło. Zapewne siebie się poczułem. I proszę bardzo. Masz sztylet. Nie doleciał do ciebie nawet. Nieźle.
Spróbujmy go obejść naokoło, bo z tej strony ma znacznie mniej tych dziwactw. O, jak zawsze. Kocham to, że nie jestem w stanie praktycznie uciec żadnemu jego, z jego ataku. No i pokonany. Dobra. Jak widzicie, sporo... O, sporo rzeczy nam z niego wypadło. Podnieśmy to. I otwórzmy skrzynię. Są też przedmioty takie jak na przykład ta przepaska na oko, które dają nam jakieś umiejętności pasywne. Ta daje więcej obrażeń krytycznych, że częściej po prostu je mamy. Hmm. Nowa włócznia. Ustalmy, że ja nowej włóczni to ja nie chcę, bo ja to wziąłem tylko ze względu na to, że miała wbudowany w siebie pistolet, z którego mogłem strzelać. Średnio mi się podoba zamiana włóczni, która mi się podoba. Grid Attack? Co to jest Grid Attack? Zobaczymy. W sumie zawsze mogę się odmienić, nie? Ale. O Boże, to mi kradnie pewnie pieniądze po to, żeby... Dobra, nieważne. To mi kradnie pieniądze po to, żeby strzelić z nich. Znaczy strzelić, taki krótki ładunek zrobić. Bo z tego co kojarzę, miałem czterdzieści jeden tej kasy, mam teraz chyba jeszcze sprzed dla pewności. Ładuj się. Przy okazji się uleczymy. Nie. Pomyliłem się, nieważne. I proszę bardzo. Przeszliśmy pierwszą wieżę. Idziemy do drugiej. Hmm, nie lubię tej drugiej wieży. Bardziej irytująca być nie może. Tak. Szczególnie przez właśnie tego potwora. I co, ja nawet nie zdążyłem wstać, on już mnie zabił. Znaczy zabił, hm, uderzył.
Teraz nie mogę walczyć z nimi, bo on może w każdym momencie sobie zdecydować, że chce mnie zabić. A ja mu mogę na to mało poradzić. O, jeszcze jakieś lepsze skoki wymyślił. Zgiń w końcu. Tak. Ten grzyb to z tego co kojarzę, to nawet nie jest przeciwnik, tylko to jest takie jakby pasywne coś. Kolejny. Pamiętacie, co mi tamten zrobił? To pomyślcie, że teraz walczę z kolejnym. To nie był jakiś mini-boss, to był standardowy przeciwnik. No, mm. No. Nad normalnymi przeciwnikami mam szansę przeskoczyć. Nad nim? Eee, dlaczego? Dobra. Hm. Ta. Co najśmieszniejsze może być poziom, że taki jest dwudziesty i muszę wszystkich pokonać, żeby iść dalej, nie? Dobra. To pająk, spadaj. Ciebie nikt nie lubi. I zobaczcie. Oczywiście padł w miejscu, gdzie jest ten grzyb, przez co go nie mogę atakować. Ciekawe, nie? I znowu przy grzybie? Znowu przy grzybie. Ponieważ oczywiście ta gra jest sprawiedliwa. Masz nożem. Spadaj, spadaj. Znowu przy grzybie? Nie. Teraz to cię chyba zabiję. Mam taką nadzieję, tak, zabiłem cię i dałeś mi jakiś kryształ nawet. Także nie jest tak źle. Jakiś zwiększenie obrażeń krytycznych. Dobra. Trochę jedzenia. Ech. O! Welcome, welcome. Witaj, witaj, mam dla ciebie niesamowite skarby. Zobaczymy, co masz dla mnie. Obrona jeden. No, w sumie to zawsze coś. Szczególnie, że obrona, wiadomo, zmniejsza zadawane obrażenia przez nich.
Hm. Walczymy, walczymy. Tych przeciwników nie ubywa, tylko przybywa. Muszę jest dobra na tych samobójców, tych małych pająków. Bo ich odpycha. No, a one tam po jakimś czasie chyba wybuchają. Także... No. <laughs> Wystarczy będę... O! Głupio straciłem i to sporo życia. Nie, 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 nie. My panu podziękujemy. No. Mm. Odwrócony był w tamtą stronę. Jak dla mnie zaczął atak w tamtą stronę, nagle się odwrócił i mnie zabił. Jak ja mam z nim walczyć? Bez broni na duży zasięg? Nie wiem. Dobra. Zginąłem. Wiecie co? Na tym zostawię dzisiejszy odcinek. W razie czego może pogram w to jeszcze później. Zobaczymy, jak ta gra się... Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zobaczymy się w następnym. Na razie.